Aby parki i polany nie były zanieczyszczone przez psie odchody, Zakład Usług Komunalnych w Szczecinie promuje akcję Posprzątaj po swoim psie. W tym celu naklejane są naklejki na śmietnikach przypominające o tym, aby posprzątać po naszym pupilu.
Proszę spojrzeć tylko na nasze chodniki. Niestety jest to niechlubna wizytówka właścicieli czy opiekunów psów, którzy chyba nie do końca sobie zdają sprawę, jakie ciążą na nich obowiązki, bo posiadanie psa to nie tylko przyjemność, ale przede wszystkim odpowiedzialność, o czym niestety duża część mieszkańców naszego miasta zapomina. Borykamy się z tym problemem, choć obserwujemy pewien postęp, że coraz więcej ludzi jednak dba o swojego zwierzaka, nosi przy sobie sprzęt do sprzątania. Chciałabym też wyprowadzić z błędu wszystkich tych, którzy uważają, że brak pojemników w zasobnikach tych woreczków oferowanych jest już przeszkodą do tego, żeby się posprzątać. Nie, wystarczy zaopatrzyć się czy w gazetę, czy w zwykłą foliówkę.
Zakład Usług Komunalnych przygotował specjalne jednorazowe papierowe pojemniki wyposażone w łopatkę, dzięki czemu można szybko i sprawnie pozbyć się odchodów.
Aktualnie na terenie Szczecina znajduje się około 75 pojemników na psie odchody oraz około 55 dystrybutorów na zestawy higieniczne, które ZUK w ramach porozumienia z miastem zakupił za kwotę ponad 30 tysięcy. Zestawy higieniczne to są woreczki papierowe wraz z łopatką, które są opróżniane systematycznie przez pracownika Zakładu Usług Komunalnych raz w tygodniu.
Kampania ma na celu uświadomić ludzi, że czystość w mieście jest ważna i jeśli sami nie będziemy o nią dbać, to nikt za nas tego nie zrobi.
Nie, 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 nie sprzątają po swoich pieskach, niestety. Nie wszyscy, ale już teraz zaczyna się inna kultura i zaczynają ludzie dbać o swoje zwierzęta i sprzątają środowisko naturalne.
Temat był poruszany niejednokrotnie. Irytacja przechodniów, którzy na swojej drodze napotykają psie kupy, jest nadal ogromna, lecz właściciele czworonogów nic sobie z tego nie robią i często zapominają, że pies to również obowiązek.